Trzecia dawka szczepionki. Pfizer złoży wniosek. Trzecia dawka szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. Pfizer chce złożyć wniosek. Koncern Pfizer zamierza złożyć wniosek o dopuszczenie przez regulatorów trzeciej dawki szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, powiedział w czwartek szef Wydziału Badań i Rozwoju firmy Mikael Dolsten. Dodatkowa dawka miałaby zapewnić lepszą ochronę przed wariantem Delta. Dolsten zapowiedział w rozmowie z Associated Press, że firma w sierpniu zwróci się do Agencji Żywności i Leków F D A o zatwierdzenie w trybie ratunkowym dawki przypominającej szczepionki. Naukowiec zaznaczył, że badania wskazują na to, że trzecia dawka może wywołać u pacjentów pięć do dziesięciu razy większą liczbę przeciwciał. Dodał, że dotychczasowe dane między innymi z Wielkiej Brytanii i Izraela wskazują, że dwie dawki szczepionki Pfizera i BioNTechu skutecznie chronią przed wirusem Delta, lecz trzecia wchodziłaby w grę w momencie zanikania przeciwciał. czterdzieści osiem procent zaszczepionych A P wskazuje, że zatwierdzenie dawki przypominającej preparatu przez F D A nie musi oznaczać zmiany polityki szczepień i zmian zaleceń. Cytowany przez agencję ekspert do spraw szczepionek doktor William Schaffner sugeruje, że zalecanie trzeciej dawki wiązałoby się z dużym wydatkiem środków i wysiłków w sytuacji, kiedy mogłyby one być lepiej użyte do zaszczepienia tych, którzy dotąd w ogóle nie otrzymali szczepionki. Jak dotąd w pełni zaszczepionych jest czterdzieści osiem procent mieszkańców U S A, choć w niektórych stanach, zwłaszcza na południu, odsetek ten jest znacznie mniejszy, co budzi obawy o nowe fale i ogniska infekcji. W czwartek Centra Kontroli i Prewencji Chorób C D C podały, że liczba nowych zakażeń w kraju wzrosła o dziesięć procent w stosunku do poprzedniego tygodnia. Ponad dziewięćdziesiąt procent nowych infekcji stwierdzono u osób niezaszczepionych.